Cześć, dzisiaj dawny opuszczony cmentarz. Szczerze mówiąc, to chciałem tu zajechać, bo e, dostałem informację od jednego e, z moich widzów właśnie o tym miejscu. E, cmentarz, no dawno już na niego nikt nie zagląda, aczkolwiek e, ja przyjechałem, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda tutaj w środku. Ciężko się trochę dostać. Ponoć jest tutaj naprawdę sporo starych macew. tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, tysiąc dziewięćset trzydzieści piąty.
Tutaj mamy rozkopaną jakąś kryptę, w której obecnie niestety, tak jak to w polskich realiach bywa, po prostu jest pełno butelek. Tu jakieś kolejne pomniki, przewrócone krzyże. Tu jakaś kolejna krypta. Słyszałem historię. Eee, aha, tutaj rozumiem się, po tych pomnikach po prostu chodzi. Tutaj jakiś taki w miarę dobrze zachowany. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Postaram się nie deptać po żadnym z nagrobków, ale nie wiem, czy mi to się uda. Coś ciekawego. O, kolejna krypta rozkopana. To jest wyrzucona tablica. No, również w niej pełno śmieci. Kolejna. Słyszałem historię, znaczy czytałem chyba gdzieś, już nawet nie pamiętam, czytałem czy oglądałem wypowiedź jakiegoś e, a, gdzieś w komentarzu chyba czytałem wypowiedź jakiegoś chłopaka, który twierdzi, że w dzieciństwie wpadł tutaj właśnie w jakąś e, w jedną z takich krypt. Aha, tutaj już wyszliśmy za poza ogrodzenie, czyli tak naprawdę ten cmentarz nie jest jakiś sporych rozmiarów.
Tu jakby, nie wiem, jakaś transzeja. Dziwnie to wygląda. Być może były tu jakieś elementy e, no takie obronne, linii obronnej. Później, jak już ten cmentarz przestał funkcjonować. Ksiądz pastor Adolf Garszyński. Powiem wam, że przykry to jest tak naprawdę widok chodzić po, po cmentarzu. Generalnie nie lubię takich miejsc. No ale ten... Tu jak w ogóle ten krzyż już wrósł w to drzewo. Eee, przykre jest chodzenie po takim miejscu. W ogóle same cmentarze e, jakoś mm, no nie kręci mnie to, żeby, żeby po nich spacerować. Natomiast ten odwiedzam e, no ze względu na właśnie widza, który mnie poniekąd o to poprosił. Poszukam jeszcze w internecie, może znajdę jakieś ciekawostki na temat tego miejsca. Aczkolwiek przykre jest to, w jakim ono jest obecnie stanie. Podejdziemy jeszcze w tą stronę. Zobaczymy, co tu się znajduje. Tu mam jakieś kolejne zapadnięte groby. Kolejna rozkopana krypta. Tak naprawdę najgorsze w tym wszystkim jest to, że, że w momencie, gdy Regina Żyła lat trzydzieści trzy. I pani Regina dosyć krótko chodziła po tym świecie. Przykre jest to, że, że te właśnie krypty zostały zniszczone, rozgrzebane w celu no, zwyczajnie rabunkowym. Nie wiem w ogóle, kim trzeba być, żeby, żeby takie rzeczy robić. No ale niestety, jak widzimy, na tym cmentarzu jest to na porządku dziennym. Podejdziemy jeszcze do tego grobu. Gdyż widzę, że ktoś tutaj chyba często przychodzi i stawia znicze. Ktoś przychodzi do pana Franciszka, zmarłego w czterdziestym ósmym roku. A tutaj widać, jak się ciągnie ta jakby transzeja. Obywatelka miasta Warszawy, emerytka. Zmarła w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Czyli tak naprawdę to jeszcze dwadzieścia lat temu, z tego wynika, odbywały się tutaj pochówki. tysiąc dziewięćset trzeci. Dobra, kieruję się już do bramy, którą wszedłem. Uciekam, lecę dalej. Eee, Ciężko to miejsce nazwać ciekawym, bo nie wiem, co może być ciekawego w zwiedzaniu cmentarzy, aczkolwiek miejsce to było na mojej liście punktów, które chciałem odwiedzić. No i dzisiaj się udało, także widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.